Nowe horyzonty. Zapłacisz rachunek? Lalo, odbierz. Nie rób mi tego. Chodź, maleńka. Ty zmień pieluchę. Chcę spać. To ja. Przepraszam. Co ci jest? Chcę spać. Zostaw mnie. Co się dzieje? Opiekuję się dzidzią. Ktoś mi ją podrzucił. Dłużej nie wytrzymam Na okrągło płaczę Nie sypia Karmię ją, płaczę Odwracam wzrok, płaczę Nie nadaje się na ojca Matkę, nianie Uspokój się Jestem ojcem Sam wychowałem córkę Mogę ci pomóc Kto ją podrzucił? Faku? Agirre cię szuka Pośpiesz się Później mi wszystko opowiesz. Dziękuję. Nie ma za co. Pogadamy potem. Jestem u Kresu. O czym mu opowiesz? Nieważne. To prywatna sprawa. Przepraszam. Jesteś śliczna. Dzięki. Grace mnie zabije. Zrobimy miejsce i włożymy mleko do lodówki. Co to? Szampon? Nie tutaj. Butelki też się zmieszczą. Staną obok piwa. Gotowe. Lorena? Na pewno. Cześć, jak się czujesz? Dobrze, a ty? Bardzo dobrze. Jesteś spięta, zmęczona. Wejdź. Przyniosłem prezent dla małej i specjalne chusteczki. Do mycia pupy? Tu jest prezent. A... Taki drobiazg. A teraz odpowiedz mi na pytanie: czyje to dziecko? Tak, dzieci są dziećmi. Podobno wszystkie dzieci są nasze. Dziecko ma ojca. Kto nim jest? Martin. Kto? Narzeczony Grace. Witajcie, cześć. Co słychać? Wejdźcie. Potrzymaj ją. Muszę iść na górę. Co u Ciebie? W porządku. Zapraszam. Cześć Stari. Co u was? Fajnie widzieć was razem. Wasz związek się rozwija. Chyba tak. Tamta kolacja bardzo się udała. Pamiętasz? Jak mógłbym zapomnieć. Pokaż dzidzie. Nazywa się Clarita. Jest bardzo miła. Nie używa smoczka. Dasz mi ją? Trzymaj. Czuję jakiś smród Niestety Dzidzia nie była w toalecie Trzeba ją przewinąć Koniecznie Może zamówimy pizzę? Coś do jedzenia Chętnie Ja zajmę się pizzą, a ty klaritą Pomożesz mi? Weź rzeczy, które przyniosłem Służą do mycia pupy Cudownie kto jest ojcem? Nie domyślasz się? Fakundo. O co chodzi? Możesz ściszyć? Mała śpi, jeśli się obudzi, już nie zaśnie. Przepraszam. Grace, otwórz puszkę tuńczyka. Pomogę wam. Nie trzeba. Bachor w domu oznacza katastrofę. Nic się nie dzieje. To urocza dzisiaj. Cudowna. Owszem. Kobiety się przydają. Ciężko samemu chować dziecko. Na początku. Potem jest z górki. Tak? Ja się do tego nie nadaję. Mówię serio. Moim zdaniem za dużo pracy. Ojciec powinien się włączyć. Nie sądzisz? Może masz rację, ale wolę myśleć po swojemu. Zwłaszcza na tym etapie życia. Pizza. Nareszcie. Mów ciszej. Zabawa trwa. Mów ciszej, mama się obudzi. Przepraszam, nie pomyślałem. A powinieneś, to ważne. Jasne. Nie przejmuj się, dopiero debiutujesz. Ty też. Jak my wszyscy. Twoja mała widuje matkę? To prywatna sprawa. Ufamy sobie. Delikatna sprawa. Bez przesady. Nadamy specjalny komunikat przez radio. Już rozumiem. Smutna historia. Domyślam się, co przeżywasz. Niby co? Wszyscy czujemy to samo. Nasze życie bardzo się zmienia, gdy pojawia się w nim dziecko. Ojcostwo mi nie leży. Najadłem się i otruwam. Już czas. Dzidia zostaje? Zasnęła. Nie warto jej budzić. Zajmiemy się nią. Są takie samodzielne pa kochanie.

Na pajęczynie. Słoni nie spadały, i kolejnego zawołały. Siedemdziesiąt dziewięć słoni zasnęła, naprawdę? Niestety nie. Nie zasnęła ani na chwilę. Nie zmrużyła oka. Musisz w końcu ogłosić przez radio, że szukamy Loreny. Nazwiska nie pamiętam. Chyba Carminati. Muszę w końcu dotrzeć do studia i zająć się swoją pracą. Jasne. Chyba coś mi umknęło. Pewien drobiazg. Jaki? Dziś twoja kolej. Rzeczywiście. Ubiorę się i wychodzę. Super. Propozycja musi do mnie trafić przed prezentacją. A pan ją autoryzuje. Ostateczną wersję powinniście przekazać Chuli. po uzgodnieniu z Lolą. Teoretycznie, bo czas nas goni, a ona znów się spóźnia. Zadzwoń do Loli. Nie warto. Jestem jej zastępcą. Mogę ich kontrolować. Niech będzie. Przepraszam. Lola przyszła. Spóźniłam się, ale mam kilka pomysłów. Co to za Bachor? Clarita, córka przyjaciółki, pod moją opieką. Problemy osobiste zostawiamy poza firmą. Nie będę przeszkadzać. Mam nadzieję, bo inaczej cię stąd wyrzucę. Jeśli będziesz grzeczna, zagramy na automatach. Jak śmierdzi. Nie wiem dlaczego zjadła tylko mleko. Raczej krowy. Nie zniosę tego. Masz wytyczne dla Gastona? Chwileczkę. Są. Jesteś odporna, nic nie czujesz. Co za zapach mleko jej się ulało? Zmienimy pieluszkę. Błagam, bądź tak uprzejma i zamykaj drzwi, bo ten zapach czuć w całym high-five. Nie jest zbyt miły. Kolejny pech. Znowu? Koszmar. Chodź tutaj. Po co? Nie znam się na dzieciach. Ani trochę. Nie płacz maleńka. Zdejmij jej śpioszki. Zajmij się nią. To nie moja działka. Zaraz wrócę. Przy mnie będzie płakać. Nie wychodź. Zdjąć ci śpioszki? Nie wiem, bo nic nie mówisz. Pójdziemy na zakupy? Kupimy ci buciki? Już jestem. Przewinęłaś ją? Mam alergię na dzieci, wybacz. Pato, jak tu śmierdzi. Chodź, coś ci pokażę. Cześć Dzidzia, to jest pato. jej pieluchę. Umie mówić? Powiedz nam, jak się przewija dzieci. Trzeba ją nakarmić. Ma do mnie żal. Nie płacz. Kupię ci grzechotkę. Soledad. Jesteś ciotką? Tak. Pomóż mi. Zmienisz jej pieluchę? O nie. Ciągle płacze. Zajmij się nią. Pa maleńka, zaraz wrócę. Chcesz kawę? Poproszę. Grubsza sprawa. Z mlekiem. Namierzyłaś Lorena? Nie umiem się uspokoić. Wylecę z pracy. Wyrzucą mnie z hukiem. Nie możemy trzymać cudzego dziecka. Mam tego dość. Wszędzie cię szukam. Tu są wytyczne, o które prosiłeś. Dziecko Loli tak śmierdzi. Margitos, mówi Gaston Sack. Co słychać? lat. Wstałem rano i postanowiłem odnowić naszą znajomość. Nadal pracujesz w sądzie rodzinnym i opiekuńczym? Przyjdę później. Dlaczego? Czekają na mnie w firmie. Śpieszy się pan? To nam zajmie chwilę. Gdzie? Tam. Dzieciak ma zniknąć.